Dzień dobry. Ukradłam Oli na chwilę kanał Vino Compas, dlatego że jeżdżąc gdziekolwiek w Polsce, na świecie, ja jako geograficzny freak muszę wiedzieć wszystko o miejscu, do którego jadę. I o winnicy Dwórzno chciałabym Wam powiedzieć dosłownie kilka ciekawostek. Znajduje się na Mazowszu, co jest tak naprawdę jedną wielką plamą na tle całego województwa, dlatego że tak naprawdę na Mazowszu nie ma winnic. Czemu? Dlatego, że jest za płasko. Tutaj tak płasko do końca nie jest, tutaj panuje mikroklimat, miejsce Dwórzno jest otoczone pięknymi lasami, jest lekkie nachylenie terenu, jest marna gleba, o czym mówił właściciel winnicy, że powiedział, że to jest dobrze. I jest to jedna z największych winnic w Polsce, dlatego że ma aż 6 hektarów, a została założona na terenie dawnej hodowli malin, która opiewała na tych hektarów prawie 50. Nie wiem, czy to jest interesujące. Mam nadzieję, że tak. Jeżeli nie, to i tak zostaw kciuk w górę.